Wsyp do wydrążonej pomarańczy. Dzięki temu twój dom będzie pięknie pachniał. I nie będzie w nim komarów ani much. Od teraz każdy moment na tarasie będzie przyjemniejszy. Komary i muchy nienawidzą tego zapachu, a dla nas to jeden z przyjemniejszych zapachów. Wystarczy, że przygotujesz sobie kilka składników i poświęcisz pięć minut na przygotowanie tego produktu. Uszykuj sobie pomarańczę. Przetnij ją dokładnie w tych miejscach, co ja. Wykrój jej cały środek. Usuń miąższ. Musi zostać tylko skórka. Tą mniejszą odciętą część włóż do środka pomarańczy. Zatrzyma ona nasz kolejny składnik, którym jest kawa. Możesz użyć wysuszone fusy po kawie. Wsyp ją do wydrążonej pomarańczy. Dla nas zapach kawy i cytrusów jest cudowny, jednak owady ich bardzo nie lubią. Na górze ułóż goździki oraz anyż dla lepszego efektu. No i najważniejsze. Zabierz jakąkolwiek świeczkę. Przetnij ją tak, aby wyciągnąć z niej knot. Na środku pomarańczy musisz zrobić dziurkę w kawie, aby go tam wsadzić. Teraz nasz odstraszacz owadów jest gotowy. Jedyne, co musisz jeszcze zrobić, aby przyniosło oczekiwany efekt, to odpalić knot. Dym z żarzącej się kawy to najlepszy sposób na odstraszenie komarów. Możesz usiąść się na tarasie w dzień z ulubionym napojem i żadna mucha nie przyleci.